Rybna przesyłka z kaszą kuskus. Potrzebujemy następujące składniki, które wypiszę pod filmikiem, więc raz obejrzany filmik możecie wykonywać później setki razy oczywiście, jeżeli przypadnie Wam do gustu i będziecie mieli na tą właśnie potrawę, na to danie ochotę. To moja propozycja ryby zawijanej w papier do pieczenia. Ryba robi się wtedy bardzo soczysta, bardzo soczysta i bardzo przyjemna. W tym momencie zaczynamy od tego, aby oczyścić wpierw naszą rybę, gdzie tutaj na tym filmiku tego nie pokazuję, nie ma takiej potrzeby. Myjemy, odsączamy, odciskamy w papier, w ręcznik papierowy i później posypujemy naszą ulubioną przyprawą do ryby i odstawiamy na bok. Zajmujemy się teraz kaszą kuskus i na suchą patelnię, która jest taka, gdzie nie przywiera, nie przypala, można smażyć bez oleju. Wrzucamy kuskus i podprażamy go przez kilka chwil. Myślę, że tak około niecałej minuty, mieszając, tak jakbyśmy podsmażali bułkę tartą, tylko bez oleju. Coś na tej zasadzie. Następnie dosypujemy przyprawy i podsmażamy jeszcze minutkę, oczywiście dokładnie mieszając i przesypując z kąta w kąt, tak żeby się cała kasza połączyła właśnie z tymi przyprawami. Tak jak tu widzicie, mieszamy, żeby nie przypaliła się kasza, nie przywarła. Ona i tak później będzie przywierać, jak dodamy bulion, ale dlatego ważnym czynnikiem jest tutaj, abyśmy często cały czas mieszali. W sumie to szybko się robi, bo Przepraszam, chwilka i już będzie gotowe. Dolewamy w tym momencie bulion warzywny dobrej jakości, najlepiej własnej roboty. Ja nie mam, ja mam z kostki, z dobrych składników. Patrzymy, czytamy składy i używamy. Wszystko jest dla ludzi. Mieszamy energicznie i podsmażamy całe 3 minuty, mieszając często, praktycznie cały czas, aż nasza kasza nabierze odpowiedniej struktury. Ona będzie dosyć sucha w tej paczuszce, ale ona ma być tutaj naszym dodatkiem, nie daniem głównym. Przekładamy. O, zobaczcie, tak wygląda. Zajmujemy się teraz naszą przesyłką. Potrzebujemy teraz 4 równe kawałki papieru do pieczenia i zginamy w połowie ten papier i wykładamy 1/4 kaszy na opakowanie, na papier. Mniej więcej równe części, żeby wyszły 4 równe części, bo ja pokazuję tutaj zawsze, praktycznie zawsze dzielę na 4 porcje. I jeszcze przez chwilę tutaj będę nakładać i wy możecie obserwować. Powiem Wam, że jedna taka przesyłka ma 368 kalorii. Także naprawdę fajnie, niewiele i smacznie. Następnie jak już wyłożymy, posypujemy świeżymi ziołami lub po prostu, tak jak ja to zrobiłam, szczypiorkiem. Szczypiorkiem układamy naszą rybę, tak żeby najlepiej, żeby cała ryba przykrywała kaszę, bo jeżeli nie przykryje tej kaszy, to ta kasza po boku, ona się troszeczkę zrobi sucha. No u mnie taki mały kawałek ryby, więc naokoło ta kasza troszeczkę się zmieniła. Jak widzieliście, polałam sokiem z cytryny, przyprawiłam białym pieprzem i solą himalajską. I teraz będziemy naszą przesyłkę zapakowywać. Dobra. I tutaj zwijamy tak, jakbyśmy zwijali kalzonę lub jakbyśmy zwijali po prostu pierogi. Także z papieru robimy takiego dużego pieroga, umówmy się, i tak będzie za każdym razem. Zostańcie chwilę ze mną, pokażę Wam jeszcze. Będziecie mogli sobie przez ten czas nagrzać piekarnik do 180 stopni, bo w tej właśnie temperaturze będziemy piekli nasze przesyłki. Następnie czynność powtarzamy 4 razy. Tutaj jak widzicie druga część. Kasza kuskus jest naprawdę bardzo fajną alternatywą na obiad, a w połączeniu z rybą naprawdę może zasmakować. Wypróbujcie i sami ocencie. Nie lubię nudy w życiu, nie lubię nudy w kuchni. Lubię jeść smacznie, zdrowo i kolorowo i nie lubię monotonii. Także ciągle coś innego, ciągle coś nowego i ciągle coś smacznego. Jak widzicie, czynność powtórzyłam drugi raz. Teraz zawijamy po raz kolejny paczuszkę. Piekarnik już jest w sumie nagrzany, zostały jeszcze dwie, ale nie martwcie się. Myślę, że już nie ma sensu pokazywać więcej. Może jeszcze kawałek tutaj, jak rozkładam, ale myślę, że to jest wystarczające. Nie trzeba pokazywać wszystkiego, w sensie wiecie, jak reszta przesyłek wygląda. Tak prezentują się 4 paczuszki. I teraz wkładam do nagrzanego piekarnika i piekę 15 minut w 180 stopniach. Teraz rozrywamy przesyłkę i w ten oto sposób wykładamy, takie porozrywane, tylko pamiętajcie, od razu podajemy i zjadamy. Wykładamy w ten sposób na talerz i się zajadamy. Życzę smacznego. U mnie była podawana z kimchi. Tutaj zobaczcie, fenomenalne połączenie, delikatnie aksamitna, delikatna w smaku, aksamitna, że tak powiem, rybka plus ostre kimchi.